Kongres Metropolia Kultury to mnóstwo imprez towarzyszących. Oczywiście także w Teatrze Zagłębia w Sosnowcu. Serdecznie Państwa zapraszam na doskonały spektakl Komedia Wujaszek Wania w reżyserii Jędrzeja Piaskowskiego i Huberta Sulimy. Zapraszam do Sosnowca.
A w Zagłębiowskiej Mediatece w ramach Kongresu Metropolia Kultury odbędą się dwa ważne wydarzenia w ramach naszego Międzynarodowego Festiwalu Przestrzeń Słowa. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Do sali widowiskowo-koncertowej Muza imienia Władysława Szpilmana zapraszamy na warsztaty, debaty, a także koncert Jutro będzie dobry dzień piosenki Szpilmana.
Zapraszamy wszystkich uczestników kongresu do Pałacu Schöna Muzeum w Sosnowcu. Zapraszamy na wystawę stałą Polskie Szkło Współczesne, wystawę czasową fotograficzną Dagmary Kasperczak oraz wiele wydarzeń towarzyszących, które będą się odbywały w naszym pałacu.
A w Zamku Sieleckim przygotowaliśmy wystawę Wobec piękna artystów związanych z ASP we Wrocławiu. Wpadnijcie do nas.